Entourage classique. Lew na zakręcie strasznego dworku. Przelewa krew w kurantach dworek. Czym skruszę lwa? Czym skruszy mnie lew na migi i na ryki dwóch sygnalistów przyciągania? Wiatr poniósł z Afryki słońce, powietrze, temperament. Lew rzucał grzywą jak okręt w trzaskający mróz. Kto lwu przyprawił rogi? Męczą go, grzebie po historii. Wtórność koridy? Wilkowi na tyłach serce stanęło. Był obrośnięty lasem, jak holownik w zapadający się straszny dwór na zakręcie. Długiego jeszcze biegu snu w groźnym przeciwniku. Dziękuję.